Among Us umiera, no niestety, taka jest prawda. Ale może nie do końca, może nie trzeba aż tak dramatyzować, ponieważ możemy powiedzieć, że w sumie każda gra z czasem umiera, ale w znaczeniu takim, że po prostu traci na popularności, czyli po prostu gra w nią mniej osób. Teraz w Among Usa też gra trochę mniej osób niż na początku, a czemu, co takiego się dzieje, że ta ilość systematycznie spada? Cóż, na to pytanie odpowiemy w tym oto materiale, ale spokojnie, finalnie koniec końców tak czy siak na Among Usie nadal będzie naprawdę dużo graczy, tak samo jak to było na przykład za czasów C S A, Brawla czy innych gier, które miały po prostu takie swoje chwile, no i po prostu potem spadły trochę w dół, ale nadal tam jest po prostu setki graczy. Także kochani, jak jesteście ciekawi, to strzelajcie łapeczkę w górę, jak jesteście nowi na kanale, to suba, możecie mi zrobić taki świąteczny prezent, bo lecimy po sto sześćdziesiąt tysięcy, może się uda do końca roku, zobaczymy. No i oczywiście zapraszam was do sekcji komentarzy, a teraz lecimy z filmem. Oczywiście pierwszy, najbardziej oczywisty powód to jest to, co słyszeliście w sumie na początku filmu, czyli po prostu mała utrata popularności, no bo w sumie cały czas patrzymy na to samo, cały czas dzieje się to samo w grze, jeszcze nic nowego nie zostało dodane. Pewnie w momencie, kiedy zrobią jakiś update, kiedy dodadzą na przykład nową mapę, kiedy dodadzą może jakiś nowy tryb, no to gra znowu trochę ożyje, ale teraz w tej chwili, kiedy no już większość trybów została zrobiona, już takich customowych trybów większość była robiona, większość gier też już była rozegrana i tych gier było rozegrane naprawdę tysiące, setki tysięcy na YouTubie. Nawet na polskim YouTubie tych gier można powiedzieć, że było parę tysięcy, więc no po prostu to się nudzi, ile razy można oglądać, jak ktoś robi kabelki. Z czasem to się nudzi. Oczywiście nadal przy tym będą jacyś fani, nadal jeżeli tam zrobią jakieś update'y, to będą przychodzili gracze. Wszystko zależy od tego w sumie, jaki będzie update. Jeżeli ten update, który teraz będzie, będzie na tyle ciekawy, żeby tutaj przyciągnąć jeszcze nowych graczy oraz tych, co zrezygnowali z gierki, no to myślę, że gra będzie się jeszcze bardziej rozwijała i trzymała dłużej na YouTubie, ale jeszcze zobaczymy z czasem, jak to wyjdzie. Mój drugi argument umierania tej gierki, oczywiście w takim sensie, no, nie zrozummy się źle, nadal są gracze, jest taki, że no ta gra przeżywa teraz okres depresyjny. Czemu tak mówię? Zrobimy sobie to, to porównanie na przykładzie Fall Guysa. W pewnym momencie Fall Guys był na naprawdę wysokim poziomie, szedł do góry. Chwilę później poziom się trzymał, był spoko, okej. I wtedy pojawił się Among Us, który totalnie Fall Guysa zmiótł z powierzchni ziemi i Fall Guys zaczął iść prosto w dół. Wtedy Among Us przez kilka, można powiedzieć, miesięcy piął się do góry, aż osiągnął swoje największe zainteresowanie w końcówce października. No i od tamtego momentu systematycznie ta popularność spada i w tym okresie teraz, grudniowym, jest na poziomie prawie wtedy, jak stawał się popularny, czyli mniej więcej jest na poziomie już tutaj e, Fall Guysa, czyli momentu, kiedy Fall Guys był popularny, czyli nadal dosyć duży poziom, ale sami zobaczycie teraz na tej tabelce, którą wam pokażę, że rzeczywiście no mamy tutaj stosunek spadkowy.
Po trzecie, nowa mapa uratuje Among Usa tylko na chwilę. Tak, jeżeli pojawi się w gierce nowa mapa, no to ona nie ocali naszej gry, że będą tam miliony graczy nagle więcej. To będzie pewnie tydzień, dwa, ale tydzień, dwa, trzy grania na tej nowej mapce, może miesiąc powiedzmy. I ludziom po prostu ta nowa mapa się znudzi i co, nową mapę będą dawali co miesiąc? No nie, coś takiego nie pyknie. Muszą wymyśleć coś innego, muszą pomyśleć, może jakaś nowa rola, może jakaś tutaj nowa postać na nowym trybie totalnym, a może sam osobisty tryb, czy jakaś inna jeszcze ciekawa funkcja, której nigdzie nie było, która może być jakaś rewolucyjna, albo i nawet jakaś funkcja nawet taka typowa, nie wiem, jakiś chowany czy coś tego typu, prop hunt. Prop hunt, myślę, że to byłoby coś pogierskiego, gdyby coś takiego dodali, no ale wiecie jak to jest. Może się uda, może nie, zobaczymy oczywiście z czasem jak to wyjdzie, ale według mnie, jeżeli nie będzie jakiegoś mega ciekawego update'u w ciągu najbliższych trzech czterech miesięcy, to spadek gry będzie znaczący i może osiągnąć poziom no, innych popularnych gier, które teraz są po prostu mniej popularne, oczywiście na samym YouTubie, jak i na Twitchu. Myślę, że tam Among będzie trzymał się trochę dłużej, ale na YouTubie myślę, że padnie pierwszy. Swoją drogą nie wiem, czy wiecie, ale w moim sklepie są fajne wzorki świąteczne dostępne tylko w tym okresie oraz wzorki, gdzie no tutaj impostor zjada tościka. Jeżeli chcecie go uratować, no to możecie po prostu najzwyczajniej w świecie wykupić go z niewoli. Linka macie na dole w opisie, druga linijka, serdecznie was zapraszam, a teraz wracajmy do naszego filmu. Po piąte i w sumie chyba najważniejsze w tym filmie, być może pojawi się jakaś inna gra, która po prostu zmiecie Among Usa z powierzchni ziemi. No może bez przesady, ale tak jak było z Fall Guysem. Fall Guys szedł do góry, szedł do góry i pojawił się Among Us. I Among Us Fall Guysa totalnie zniszczył, więc jeżeli pojawi się jeszcze jakaś gra, myślałem, że może być to Cyberpunk, ale tak jak patrzę na tego Cyberpunka, to gra swoją drogą jest dosyć ciekawa, fajna, ale według mnie nie ma jakiegoś większego potencjału. W sensie myślę, że no okej, fajna, popularna, fajnie sobie w to zagrać, ale co, zobaczycie sobie, nie wiem, gameplay z całej gierki u jednej osoby i myślę, że wam się raczej znudzi. Maksymalnie może zobaczycie sobie gameplaye u kogoś, a potem sami zagracie i myślę, że to będzie na tym, na tym się skończy. Ewentualnie jakieś tam ciekawostki, mity ktoś będzie na ten temat robił i to też może być trochę ciekawe, ale myślę, że no ta popularność będzie dosyć spora, ale nie będzie jakaś mega wysoka. Myślę, że coś na poziomie po prostu C S K maksymalnie. A swoją drogą, jak już mowa o Cyberpunku, to dajcie znać na dole w komentarzu, czy chcielibyście może coś ujrzeć na moim kanale z tej gierki i w sumie czy lubicie tą gierkę, co o niej sądzicie, kupiliście, graliście, oglądaliście, dajcie znać koniecznie na dole w komentarzu.
I w sumie jeszcze bym dodał taką jedną małą kwestię. Na chwilę obecną w Among Usik również trochę zaczął spadać na popularności. W sensie na chwilę obecną, kiedy to na przykład nagrywam, nagrywam ten odcinek, G T A, C S G O, Fortnite, LOL, Cyberpunk oraz Minecraft są bardziej oglądane w danej chwili na Twitchu, co oznacza, że no, gierka trochę spada, bo Fall Guys jest na dziesiątym miejscu na chwilę obecną. To jest nadal bardzo wysoko, ale pamiętajcie, że był na pierwszym miejscu przez bardzo długi czas, a potem w tym top pięć cały czas się trzymał. A teraz nagle taki spadek, jeżeli nie skoczy do góry nagle któregoś dnia, no to myślę, że będzie leciał systematycznie w dół. Na przykład taki Fall Guysik był w top trzy, pięć, dziesięć i teraz dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i teraz to już go tam w top sto, top dwieście można patrzeć, bo naprawdę spadł mega, mega nisko. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę w tym moim ostatnim, ósmym argumencie, bo w sumie ten poprzedni możemy nazwać tym siódmym. Cóż, Among Us umiera z powodu na chwilę obecną też trollów, cheaterów i innych osób, którym po prostu gra się już nudzi i szukają innych sposobów na rozrywkę, chociaż ja nie wiem, jak cheatowanie może być zabawne, jak nie wiem, no w sumie trollowanie może być zabawne, ale ja nie wiem, jak cheatowanie może być zabawne, okej? Cheatowanie to jest totalny bezsens w grach, jeżeli ktoś cheatuje, to serdecznie nie szanuję, ponieważ no to rujnuje totalnie rozgrywkę. Wyobraźcie sobie, że gracie sobie jakieś publiczne lobby, wbijacie sobie, a tam jakiś cheater zabija wszystkich w dziesięć sekund. Tak, miałem coś takiego, miałem coś takiego na streamie, że gościu teleportował, na streamie to miałem, że grałem sobie na publicznym lobby z widzami, moimi widzami, więc co zrobił Polaczek? Hmm, któryś z was, któryś z was, proszę mi się przyznać teraz w komentarzu, ale była taka sytuacja, że gramy sobie giereczkę i jakiś koleś teleportował wszystkich do elektryka, zamknął drzwi w elektryku, zgasił światło, światła nie dało się naprawić i drzwi do elektryka się nie otwierały. No super impreza. No oczywiście siedziałem tam, nie wiem, minutkę, dwie i zdałem sobie sprawę, że stamtąd nie wyjdziemy, więc musiałem wyjść z gry. No ale naprawdę takie rzeczy są po prostu denerwujące i trollowanie, trollowanie też czasami może denerwować, no chyba że to robisz ze znajomymi na jakichś tam prywatnych grach, no to wtedy jeszcze, no okej, że tam ziomeczkę sobie strolujesz i ha, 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 beka, no bo wiecie, zabiłem go, czy coś tam mu zrobiłem, czy nie wiem, sabotowałem, czy coś takiego, no wiecie, to może być okej, ale na publicznym lobby jak trolujecie, no to już nie jest aż tak okej, no bo na randomowych osobach, no psujecie po prostu wtedy komuś gierkę i to nie jest fajne. Już na znajomych rozumiem, ale na randomowych gierkach to nie jest najlepszy po prostu pomysł. No i co, takim akcentem będziemy kończyli. I swoją drogą wpadajcie jeszcze na Discorda, linka macie na dole w opisie, ponieważ tam umieszczam newsy. Newsy z gier, między innymi pojawiają się automatycznie newsy z Among Usa, więc jeżeli coś do Among Usa wyjdzie, coś ciekawego się pojawi, to tam to zobaczycie na kanale oczywiście newsy z gier. Na tym kanale ogólnie pojawiają się newsy z wielu ciekawych giereczek, więc myślę, że to będzie ciekawy kanał do po prostu obserwowania sobie, nawet jeżeli z Discorda osobiście nie korzystacie i nie piszecie tam, to zawsze możecie sobie obserwować i patrzeć, co się dzieje, jakie newsy są na bieżąco ze świata gier. No i co, widzimy się w następnym filmie, trzymajcie się, no i hej!